Prezentujemy Państwu solarne prysznice ogrodowe. Dzięki nim weźmiecie Państwo ciepły prysznic całkowicie darmowym i ekologicznym sposobem. Woda, która gromadzi się w tych prysznicach, nagrzewa się od słońca. Każdy z nich wykonany jest z jednego odlewu. Dzięki temu możecie być Państwo spokojni, jeśli chodzi o jakość wykonania. Są to typowe produkty premium. Najbardziej przystępny cenowo model Happy posiada zbiornik dwudziestopięciolitrowy. Występuje w kilku kolorach: czarny, zielony i niebieski. Kolejny model to model Cobra. Charakteryzuje się większym zbiornikiem, bo aż trzydzieści dwa litry i przede wszystkim wyjątkowym designem, który przyciąga uwagę. Każdy z pryszniców wyposażony jest w dużą deszczownicę, mieszalnik wody i kranik do stóp. Szczególnie przydatna funkcja, możemy na przykład opłukać stopy przed wejściem do basenu bądź po koszeniu trawy. Nasz najwyższy model, Spring, wykonany jest w całości z aluminium. Posiada największą deszczownicę, zbiornik trzydziestolitrowy i występuje również w kilku wersjach kolorystycznych: błękitna, czarna bądź czarna plus inox. Serdecznie polecam.